Cześć, jestem LuKK, a przed wami 10. odcinek z gry Minecraft Dolina Lasu. W tym odcinku zaczynamy budować nowy obiekt w Dolinie Lasu, czyli powstanie stajnia dla zwierząt, aby miały w końcu swój dach nad głową. Póki co tylko będą miały krowy, bo tylko krowy posiadam na tą chwilę obecną i trochę ich się tam pomnożyło, bo będę zbierał skóry dla książek, a książki dla enchantu, aby w końcu zenchantować sobie pierwsze itemy. Nie wiem, czy ten most budowałem w zeszłym odcinku, czy nie, bo parę dni minęło od zeszłego odcinka, a no, mogę powiedzieć, że zbudowałem taki most, który łączy drugi brzeg, no kolejny brzeg, bo nie drugi brzeg, tylko kolejny, bo ja wybudowałem się na wyspie i ten most wygląda właśnie w ten sposób. Trochę inny niż te wszystkie trzy mosty, bo tam jest inny, tam jest inny i tu jest kolejny inny most, ale te mosty są mi bardzo mocno potrzebne, aby jakoś się tutaj przemieszczać, ale jeśli chodzi o ten domek, ten domek prawdopodobnie zostanie, ale mam jakieś inne plany na to miejsce, bo krowy na pewno znikną, portal też. Jeśli chodzi o farmę, to też stąd zniknie, ale jak na razie musi to tutaj być, bo nie mam gdzie tego indziej podziać. Poza odcinkiem to też jeszcze dokończyłem tą farmę dekoracyjną, czyli zrobiłem te słupki z kamiennych cegieł oraz dach taki drewniany z brzozowego drzewa. I jak na razie jest to też niedokończone, bo tam jeszcze przyjdą latarnie, ale tam prawdopodobnie jeszcze pójdziemy nie raz, więc wam to pokażę z bliska. Dach, jeśli chodzi tutaj o domek, to też prawie jest skończony, tylko tam czubek, jak widać, jeszcze tam nie jest dokończony. Księżyc mnie nastał, więc ja idę spać i idziemy ogarniać teren. No, super mi się pląta język z rana, bo jakby ktoś by nie wiedział, to jeszcze mogę pokazać. 6:42, gdy nagrywam ten odcinek. Poranny ptaszek ze mnie, tak jest.
Więc no, idziemy równać teren dla krów. Ale chwileczkę, zanim pójdę równać teren dla krów, aby wybudować tą stajnię, to ja muszę zadbać o jakieś jedzenie. Niech to będzie pieczony ziemniak. I więcej minerałów chyba nie potrzebuję, więc takie pierdołki mogę odłożyć. Tak, mam złoty napierśnik i złotą siekierę z jedwabnym dotykiem. Ognistą kulę, krzesidło, bryłkę żelaza, obsydian. A to dlatego, że właśnie w tamtym kierunku? Chyba w tamtym kierunku, za chwilę się przekonam, ale chyba tak. W tamtym kierunku trochę dalej poszedłem i tam właśnie skarbiec taki znalazłem, więc no, pierwsze skarby jakby to byłyby. Jest to widać, czy to nie jest widoczne? Powinno być. O, widzicie? Na mapie? Już tam nie pójdę, ale na mapie całkowicie na północy u góry na wodzie jest taki mały skarbiec wygenerowany. No dobra. Tu powstanie stajnia dla krów, dla zwierząt ogólnie. I póki co, tu jest długość 20, a tu powinna być długość 30. I zobaczymy, czy to tutaj wszystko mi wyjdzie zgodnie z obliczeniami. Dobra, mam 64 dębowy pień, więc najpierw w tą stronę. Od rogu chyba nie będę liczył, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5, 6. Wszystko się fajnie zgadza. I teraz w tym kierunku narożnik i tutaj, ok. A tu powinno być 20 bloków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. I tu też powinien być już narożnik, który pójdzie w tym kierunku. No tak. Jak na początek to wystarczy. Może być ok. Ogólnie teraz, gdy nie było 3 dni odcinka żadnego na kanale, to jeszcze nic takiego groźnego się nie stało. Bardziej bym był wkurzony, jakbym nie miał nagrane odcinka i żadnego opublikowane przez tydzień. To już wtedy źle wpływa na kanał, ale tak to zabieram się już teraz za nagrywanie, więc z wyprzedzeniem prawdopodobnie będę coś nagrywał i już odcinki będą na bieżąco.
Więc mówię wam to, co jest teraz. I mamy już szóstą minutę odcinka. Ten czas leci jak szalony. I dochodzi godzina 7 rano. I mamy niedzielę 1 września. Niedawno został kanał założony. W czerwcu jakoś. Albo w lipcu, teraz nie kojarzę. No ale zobaczymy, jakie statystyki będzie miał kanał, gdy minie rok. A może nawet pół roku. Ale pamiętajmy, że nieważne jakie są statystyki, ważna jest... Ale plątają mi się słowa, nie? Masakra. Chodziło mi o to, że najważniejsze, że jest dobra zabawa. O to mi chodziło. No dobra. Teren taki jakiś tutaj mi wychodzi. Tutaj to mogę podmurować. Bo stajnia będzie łączyła się z wybiegiem, tak. Krowy, jak i owce, jak i świnki, jak i kury. Wszystkie zwierzęta będą miały swój wybieg. Czyli tutaj prawdopodobnie będą miały swój wybieg krowy. Kurczę, ale to będzie ciekawie wyglądało. Ale konie, osły, to co ja będę miał w przyszłości, to też właśnie będą miały swój wybieg. Bo nie jednego osła będę miał, nie jednego konia będę miał, więc no zapowiada się naprawdę ciekawy obiekt i ta wyspa, myślę, że ona temu wszystkiemu podoła. Skoro tutaj taki kwadrat, może nie kwadrat, prostokąt mi tutaj się zmieścił, no to nawet pozostałe wybiegi będą pasowały. Te literki pewnie wkurzają mnie. Ja muszę je wyłączyć, więc fajne pointy i je wyłączyć, bo zaznaczyłem sobie różne minerały, czyli D jak diament, LK jak lazuryt, tak? Lazuryt ten niebieski, albo lapis, o, RK jak redstone. No i po prostu sobie zaznaczyłem, aby później tego nie szukać, więc ja sobie to wszystko powyłączam, bo po co mi to jest aktualnie teraz potrzebne. A na ten obóz nie patrzcie, bo to was jak na razie nie interesuje. To mnie tylko nie interesuje. Ale ci co są na transmisjach na żywo, postaram się, aby te live'y były często, no to właśnie będziecie w temacie, jak będziecie na live'ie. Tyle wam mogę zdradzić. Budowanie tego wybiegu zajmie mi trochę czasu, no ale Jestem ciekawy, ile godzin mi to w ogóle zajmie budowanie, bo ja będę mógł sobie to tak policzyć, że odcinek trwa 20-25 minut, plus jeszcze inne kolejne materiały, które na to poświęcę, no materiały, no czas, który na to poświęcę. Tutaj musi to się na pewno połączyć z tamtym kątem. Ile to jeszcze ma tutaj być? Dotąd, ok. Dobra. To jeszcze z wami tutaj zrobię, połączę i za chwilę wyrównam. Oj, łopata się skończyła. Kiepsko. Chyba z czwarty albo z piąty raz już wróciłem do bazy, aby odstawić niepotrzebne itemy z ekwipunku do skrzyni i jak na razie na takim etapie rozgrywki tyle ziemi w skrzyni to już trochę jest. To już nie jest mało. Jedzenia jak na razie mi wystarczy. Zrobiłem sobie kolejne dwa łopaty żelaza, trochę na te łopaty pójdzie, bo jednak nie chcę zrobić małego projektu tej stajni. Ten projekt trochę ma tutaj wynieść materiału. Jeśli chodzi o ten wybieg dla zwierząt na zewnątrz ze stajni, no to jest tak dość sprawy i nie wiem, czy nie przesadziłem z wielkością, ale niech jest. Może kolejne wybiegi będą mniejsze. O połowę. Może. Zobaczymy. Tutaj właśnie widać, ile mam do kopania. Cały czas to kopię, więc nie wiem. To nie jest ani kwadrat, ani to chyba nie jest ani prostokąt. Po prostu, no i właśnie, o tym też chciałem powiedzieć, ale mnie tutaj rozgrywka wyprzedziła. Mamy zejście do jaskini, więc mniej kopania jeszcze mam tutaj. Trochę mniej kopania, bo jeśli chodzi o ten teren, no to raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 bloków na... A tutaj też to policzę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 9 na 15 bloków wychodzi rozmiar pomieszczenia, w którym będą krowy. Czyli tutaj będą krowy, a tutaj one będą miały po prostu wybieg. Tu gdzie mam położony wypolerowany antyzet, to tutaj już będzie ściana, tu będzie ściana i tu będzie ściana, tylko będzie jakieś po prostu wejście, aby zabijać i dalej mnożyć krowy. Tak samo będą miały zwierzęta typu owce Świnie, kury. No kury może nie będą miały wybiegu, ale będą w jakimś innym miejscu. Bo jak na razie tutaj planuję zrobić tylko krowy, owce, świnie, kury. No to powiedzmy, że może kury będą w środku, a wybieg będą miały bardziej konie. Bo bym chciał mieć parę koni, bo będę chyba tylko dwóch koni używał na podróże. A tak to tylko chyba myślę, że wybieg by mogłyby mieć kury zamiast koni, bo kur będzie znacznie więcej, ale to zobaczymy jeszcze. Co kryje się w tej jaskini? Węgiel, ok. Głęboka jaskinia, która ciągnie się w dół kilometrami, widzę. Czyli mogę ją tutaj tak trochę oświetlić. Czyli tutaj pod stajnią będzie głęboka jaskinia i widzę, że jest dużo miedzi. No, miedź też wykopię, będzie przydatna nie tylko raz, a parę razy. A żeby było tutaj jakoś tak realistycznie, no to tam gdzie idzie, tam gdzie pójdzie mur, to po prostu tam jakieś podparcie. Okej. Mniej więcej będę wiedział, że tutaj jest jaskinia, chociaż jeden blok wolnego mogę zostawić dla oznaku, że tutaj jest jaskinia. No, jeśli chodzi tutaj o kopanie, to większość żelaza pójdzie na łopaty i tylko wyłącznie będę kopał póki co. No i też trochę budował, no ale już tutaj pierwsze bloki powstały i chyba zrobię to w tym kierunku, że może już powstać mur taki, czyli już wiadomo, jak to tutaj będzie wyglądało. Jeśli chodzi o wejście, to też za chwilę tutaj zrobię wejście. A może to jeszcze inaczej będzie wyglądało, bo tam będzie mur, tu by mógłby być płotek i tutaj ten mur by mógłby być. Okej, więc robimy tak. Wejście będzie z dwóch stron. Projektować trochę trzeba, chociaż architektem nie jestem. No te drzewa bym chciał pokazywać, dlatego te drzewa też tak kasuję. Ścinam je. Tutaj może tak to być. Tutaj teraz, jeśli chodzi o kolejne wejście, tutaj może być i na 3 też tutaj.
Ok. Więc tutaj to ja mogę skasować. Niepotrzebnie to wybudowałem, bo tutaj będzie zamiast tego płotek. Jednak żeby to wyglądało, że to jest jakaś farma zwierząt, a nie jakiś budynek. Budynek może wyglądać od zewnątrz, czyli mury i tak dalej. Ok, czyli jedno już mam tutaj gotowe. To mogę zalepić, bo tutaj będzie już normalnie kropki tutaj będą. A tutaj dalej niestety, ale mnie czeka kopanie. No ale, no cóż. To jest taki odcinek, w którym przygotowuję teren do budowania stajni i trochę dużo czasu mi to zajmie, więc w kolejnym odcinku nie będę już robił tej stajni, chociaż od skoku do skoku będę z wami tutaj doskakiwał do tej stajni, a tak to większość będę robił poza nagrywkami. Więc w kolejnym odcinku już szykuje się kolejny inny projekt, który będę rozpoczynał też budowę. Bo też nie chcę, aby trzy odcinki robić to samo, więc trochę będę robił samemu poza nagrywkami, a trochę będę robił na nagrywkach, czyli z wami. A w tym odcinku to już pozwólmy sobie, że dokończę tą rozgrywkę na takim etapie, że trochę jeszcze tutaj pokopię, bo jak na razie nie mam innej roboty tutaj, jeśli chodzi o postawienie tego wszystkiego. I właśnie tutaj widzę, że nie zrobiłem jednej części już, bo tutaj mur przyjdzie normalnie, tu w tym kierunku. Przyjdzie normalnie i tutaj chyba też by mógłby przyjść mur normalnie. Chociaż się zastanawiam, ale chyba tak. Czekajcie, muszę tak to obliczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Muszę na szóstce to wystarczy zrobić. Jeszcze kawałek. I teraz tutaj. Ok, czyli taki łuk tutaj powstanie. Mam jeszcze andezyt, mam. Więc no przygotowałem się tak co nieco na ten odcinek. Tu mogą przyjść schody po skosie. Okej. Może być. Dobra, jest git. Jest jak najbardziej git. Od zewnątrz mury, a tam będzie inaczej. Czyli tutaj ja też to mogę połączyć. A to jak widać, to nie tylko kopanie, ale też lekkie budowanie jest. Więc no To chyba nie będzie nawet takie duże, jak ja myślałem. Bo ja myślałem, że ta budowla będzie naprawdę, naprawdę taka większa, ale to się na to tak nie zapowiada. Dobra. Tutaj jest coś takiego. Tu chyba będzie 5 na szerokość. I no, będzie ścieżka na 5, albo może nawet ponad zrobiona. Tu tak samo. Więc tam kolejny wybieg, tam i tam. No to nie będzie takie duże, jak ja myślałem. Myślałem, że to będzie większe. Więc to się tylko tak wydawało, póki ja nie miałem zrobione tak naprawdę pierwszego miejsca dla zwierząt, czyli dla krów. Bo to będzie to po prostu duplikat na różne kąty. Więc no, zabawy i tak trochę będzie. Więc zobaczymy, jak będą wyglądały kolejne odcinki, bo widzę, że już robi się ciemno. A żeby tutaj nie było mobów i niespodzianek, to ja sobie ten teren już pozwolę oświetlić. A z wami już w tym odcinku będę się żegnał. Także widzimy się w kolejnym materiale z gry Minecraft Dolina Lasu. Co będziemy robić w kolejnym odcinku? Jeszcze wam tylko nie zdradzę, a przekonacie się niedługo. Do zobaczenia.